Witam wszystkich, mam dla was smutną informację. Dla tych, co są głupkami i mnie nie lubią, to niech nie oglądają. Em, takie info, że zmieniam kanał, na tym nie będę nagrywał. A na tamtym kanale będzie tak. Em, będzie Farming Simulator piętnaście. Em, wszystko, co, co tylko się da, będzie farm. Wszystko związane z farmingiem, czyli internet farmingi. Wszystko związane z Minecraftem, oprócz Minecraft Story. To jest wszystko związane z Minecraftem. I no i czasami będzie zabawa w G T A. I czasami się pobawimy w G T A cztery. A na początek chciałbym powiedzieć, że zmieniam właśnie kanał, a kanał będzie się nazywał Czarny X D. Już będę wrzucał tam początek. No więc odcinki tak myślę, że będą godzinne czasami, a czasami yy, yy, czasami ten, czasami czterdziestominutowe, minimum dwadzieścia minut. Czyli jak mam z rana nagrywać, to muszę wcześniej wstać, przygotować się i um, no więc to by było tyle. Ja się z wami żegnam. Narka.